Cześć moi kochani, z tej strony Agnieszka Soborenko. Witam Was w mojej kuchni. Oczywiście siedzę cały czas w domu, tak jak wszyscy powinni siedzieć, bo tak musi być, dla dobra ogółu. <laughs> Siedzę w domku, no i co? Siedzę w domku, w kuchni i sobie kuchcę. Kuchcę sobie, a właściwie dopiero zacznę sobie kuchcić, bo był wcześniej obiad, ale obiadu ja dzisiaj nie gotowałam. Nie, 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 nie. Dzisiaj miałam lenia, jeśli chodzi o obiad. Obiad gotował mój chłopak. Na pierwsze danie była zupa jarzynowa, na drugie danie były ziemniaczki, była rybka, ale rybka była gotowana, nie była smażona, bo ostatnio dużo smażonego zjadłam i stwierdziłam, że dobrze by było zjeść coś gotowanego dla balansu, dla równowagi, więc była rybka gotowana. Dla mojego syna, z racji tego, że nienawidzi ryby, dla niego było jajko smażone. No i do tego były jeszcze ogóreczki e, kiszone, dla mnie była e, starta marchewka, bo lubię, uwielbiam, uwielbiam, naprawdę uwielbiam ogórki kiszone, ale zdecydowanie nie mogę ich jeść, bo e, źle się po nich czuję. E, tak samo jeśli chodzi o paprykę, też się po niej źle czuję, więc unikam takich, wiecie, warzyw, które są jakoś tam ciężko strawne, tym bardziej jakieś konserwowe czy kiszone, to unikam. E, więc dla mnie była marchewka starta. No i sobie zjedliśmy taki właśnie obiadek dwudaniowy, który gotował mój e, partner. No, a dzisiaj właśnie będę e, teraz, <laughs> teraz wieczorem ja będę kuchcić. Dziś teraz, teraz, teraz ja przejmuję kuchnię. Teraz ja tu rządzę, nikt tu nie ma wstępu oprócz mnie. I pewnie jak zauważyliście w poprzednim filmie, tak, skróciłam włosy, skróciłam, mam teraz włosy tutaj do bródki, do brody. Skróciłam te włosy, bo wiecie co? Po prostu strasznie mi te włosy wypadały, bardzo mi te włosy wypadały i mimo stosowania różnych odżywek przeciw wypadaniu włosom, te włosy i tak wypadały, mnie to już po prostu zaczynało tak drażnić, ciągle te włosy na szczotce, ściągać z tej szczotki, ciągle te włosy gdzieś tam pod prysznicem, wiecie, no, no to już było obleśne, te włosy już były wszędzie, na pościeli, nawet na zabawkach mojego dziecka, wszędzie były te moje włosy i po prostu już mówię, nie, no ja już po prostu nie mogę, nie, nie, nie wiem, czy to już, czy to wiosna tak zadziałała, że te włosy tak wypadają, no nie mam zielonego pojęcia, co to spowodowało, ale w każdym bądź razie, no Staram się odżywiać dobrze, przyjmuję dużo witamin, z pożywienia przede wszystkim, bo no, witaminy są ważne oczywiście takie w tabletkach, ale, ale nie każdy organizm jakby dobrze je przyswaja i czasami może lepiej właśnie jest więcej tych witamin, witamin mieć z pożywienia niż dostarczać je tam za pośrednictwem właśnie tabletek. No i staram się dobrze odżywiać, a mimo to te włosy tak naprawdę no, no wypadały, wypadały i wypadały i, i wypadały i wypadały i <laughs> końca nie było. I po prostu za niedługo to bym je chyba zaczęła znajdować w zupie, więc no stwierdziłam, że lepiej sobie tego, lepiej sobie tego po prostu oszczędzić i coś z tymi włosami jednak zrobić. Miałam grzywkę, grzywka już odrasta, już jest na boku, na poboczu, <laughs> już jest moja grzywka, no ale włosy trzeba było zdecydowanie podciąć. Na początku były podcięte troszkę, co może zauważyliście jeszcze w poprzednim filmie. Troszkę były podcięte, ale jednak zdecydowałam, że nie, że po prostu one się już tak, tak wypadają, zaczęły się, zrobiły się takie, takie, takie szorstkie, strasznie się te włosy w ogóle, e, jakby to powiedzieć, strasznie takie były, e, takie, plątały się, okropnie się plątały i naprawdę było mi trudno na to już zaradzić, bo mimo różnych odżywek i tak dalej, to one się plątały, wypadały, to było nie do zniesienia. Naprawdę to było nie do zniesienia i to było tak wkurzające, że mówię nie, koniec. Aż pewnego wieczoru przyszedł mi do głowy diabelski plan <laughs> i wzięłam nożyczki, stanęłam przy lustrze i sama sobie obcięłam te włosy. No ale że sobie obcięłam je właśnie sama, no to z tyłu niekoniecznie było dobrze, z przodu może jeszcze, ale z tyłu niekoniecznie dobrze, więc poprosiłam moją mamę o pomoc. Mama mieszka z, ze mną, no to właśnie pomogła mi i wyrównała mi te włoski. No i teraz te włosy są takie, jakie są, że kucyk jest taki, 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 <laughs> takie małe główienko. <laughs> Mi od, po prostu odstaje od głowy takie małe główienko. Można by tak to powiedzieć. Ale powiem Wam, że świetnie czuję się w tej, w tej, w tej fryzurze, dlatego że no super jest, super jest, bo te włosy, jak ruszam głową, to te włosy po prostu, wiecie co, no one są takie jak rozkloszowana spódnica. <laughs> Tak się fajnie, fajnie się układają, zalatują mi na, na, wlatują mi na twarz i tak fajnie, no super, po prostu ta głowa jest o wiele leksza.
Super, bo mam bardziej lekką głowę, bo wcześniej to tak ciężko mi było z tymi włosami, a to to, a to tamto i one były długie. Wiecie co, no chyba już po prostu mnie gdzieś te włosy długie zmęczyły i potrzebowałam takiej odmiany i, i chyba jednak dobrze się stało, że są teraz krótkie, bo czuję się bardzo dobrze w mojej fryzurze. Dobra, skoro już zakończyłam wywód na temat mojej fryzury, <laughs> to teraz przechodzimy do kuchcenia w mojej kuchni. O, i tutaj już mam przygotowane do racuszków trzy jajeczka wbite do miseczki. Teraz trzeba będzie dodać dwie łyżki cukru, dlatego że będę to smażyć na patelni, więc żeby one się, te racuszki, nie przypaliły, to trzeba dać tylko dwie łyżeczki cukru, więcej lepiej nie ryzykować. Ok, i tak jak widzicie, mam te jajeczka, mam trzepaczkę. Dałam już tutaj cukier, tylko ten cukier, te dwie łyżeczki, one mi się już, te <laughs> dwie łyżeczki tego cukru już mi się tutaj tak wchłonęło, więc tego nie widać. Ja to troszeczkę uczepię, żeby to jako tako wyglądało. Później trzeba będzie jeszcze mąki tutaj dodać. Kefirku, oczywiście jabłuszka, bo to mają być racuszki z jabłkiem. Co i będzie później pyszne jedzenie, będziemy się wszyscy obiadali. Szczególnie mój kochany chłopczyk, mój synuś, mój chłopak, moja mama. Będziemy się wszyscy obiadać. Bo tak naprawdę to nie powiem, ale no tak, ja lubię jeść. Ogólnie my to tutaj wszyscy lubimy jeść w domu. Nie ma czegoś takiego, że ktoś jest jakimś niedojadkiem czy coś. Nie, wcześniej był jakiś taki problem troszeczkę z moim synem, że tak troszeczkę marudził, troszeczkę tak niekoniecznie, jeśli chodzi o jedzenie. E, nie chciał za bardzo obiadów jeść, ale teraz, teraz już praktycznie co mu się da na talerz, to wszystko praktycznie zje. I no i nie ma po prostu z tym problemu, także e, no. E, także po prostu tutaj właśnie mój chłopak Mariusz przyszedł, teraz mi <laughs> przeszkadza i wiecie co, i po prostu nie mogłam się skupić przez moment, nie wiedziałam, co mam mówić, bo on tak lubi sobie jaja robić i czasem mi gdzieś przeszkodzić, jak nagrywam film i, i niekiedy właśnie na filmie mi ucieka, ucieka mi oko na filmie, bo po prostu widzę, że wszedł do pomieszczenia, on mnie gdzieś jakoś tak próbuje rozśmieszać, mnie to strasznie właśnie wkurza, później się złoszczę, no ale no cóż, no już tacy bywają czasami faceci, że lubią sobie jaja robić, a szczególnie on to już w ogóle, to jest taki jajcarz, żartowniś, dowcipniś, no ale przynajmniej mam wesoło, tak? Przynajmniej się nie nudzę w domu. <laughs> Przynajmniej się w domu nie nudzę, mam wesoło i No, szczególnie teraz, podczas tej całej kwarantanny, to już w ogóle mam wesoło. Jest śmiesznie, jest wesoło, siedzimy sobie razem w domu, chłopaki grają cały czas na Xboxie albo oglądają jakieś filmy. No, także jest co robić w domu, naprawdę jest co robić. No, a jeśli chodzi o mnie i o mojego chłopaka, no to mamy taki układ partnerski, tak? Także to nie jest tylko tak, że wiecie, że <laughs> ja zaganiam mojego faceta do garów i, i on tylko gotuje, no bez przesady, żeby ktoś tego tak nie zrozumiał, bo tak nie jest. Oczywiście, że nie, on też bardzo lubi gotować, ja też lubię gotować, ale niekiedy mam lenia i mi się nie chce. Zresztą jemu też czasami jakiś tam leń wejdzie, ale, a, ale ogólnie lubimy, lubimy obydwoje gotować, także no nie możemy razem przebywać we dwoje w kuchni, bo byśmy się chyba pozabijali, bo on chce po swojemu, ja chcę po swojemu. <laughs> On uważa, że trzeba to ugotować tak, ja mówię, że tak. No, także kiedyś nawet pokłóciliśmy się o to, jak powinny, jak, jak się obiera ziemniaki, to ziemniaki ja uważam, że powinno się wkładać od razu do jakiejś miski albo do garnka, wypłukiwać te ziemniaki. On zatem właśnie, on raczej robi inaczej, jak obierze ziemniaki, no to wkłada je do oczywiście wcześniej umytego zlewu i dopiero z tego zlewu, w tym zlewie myje te ziemniaki i dopiero przekłada do garnka. I dosłownie byliśmy w stanie się pokłócić o taką pierdołę, także e, jeśli chodzi o gotowanie, o przygotowanie rzeczy do gotowania, my razem w kuchni nie możemy przebywać, bo jest tragicznie. Po prostu jest tragicznie. E, Jeśli, oczywiście możemy przebywać w kuchni, jeśli nie gotujemy, to możemy przebywać razem, ale jeśli gotujemy, to lepiej nie, bo no jedno do, do drugiego lubi się wtrącać i, i no i potem wiecie, no tam gdzie kucharek sześć, nie ma co jeść, tak? No, także właśnie lepiej. Ale patrzcie, jaka fajna piana mi się zrobiła, nie? Jak mi się fajnie ubiły te jajeczka. No, także nie ma co. E, także kiedy on nie gotuje, to ja gotuję. Jak mam ochotę, to ja coś ukuchcę, czy to ciasto, czy to racuchy, czy obiad zrobię. Także mamy taki układ partnerski i wiecie co, wydaje mi się, że to jest chyba najlepszy układ, jaki może być, bo ja rozumiem, że mężczyzna, czy tam kobieta, czy obydwoje pracują, ale nie powinno być tak, że tylko jedna osoba, powiedzmy w domu wszystko robi, sprząta, gotuje i, i wiecie co, i, i zachorowuje się i tak dalej, i ogarnia wszystko. No bez przesady. Jeżeli tworzy się związek, to uważam, że związek powinien być partnerski i powinien być po prostu podział obowiązków i to jest chyba najbardziej sprawiedliwe dla obydwu stron, tak? Ja tak po prostu uważam. Dobra, nagadałam się, jajeczka <laughs> zrobiłam, fajnie się ubiły, jest super piana, naprawdę pięknie.
No to teraz co? E, teraz będę może dodawać e, kefirku. Jeszcze muszę w międzyczasie, w międzyczasie muszę obrać jabłko, zetrzeć na tarce. No i dopiero zobaczycie resztę. <laughs> No i mam tutaj taką to oczywiście mąkę, Złote Pola, mąka tortowa, pszenna i wsypuję dwie i pół szklanki mąki. A tutaj zobaczcie sobie, mam takie radyjko. To radio właściwie dostał mój syn. O, tutaj coś chyba przykurzone. Mój syn dostał na urodziny w zeszłym roku od swojego dziadka. Dziadek niestety już nie żyje. Zmarł w zeszłym roku mój tata. Ci, co mnie oglądają, to wiedzą. Także ma tutaj mój syn taką pamiątkę po swoim dziadku. Bardzo fajne radyjko. <laughs> Często stoi albo tu na tym blacie, albo na parapecie i sobie razem wszyscy słuchamy. Oj, coś mi się załączyło, nie wiem co to było. Czy to była jakaś lampa błyskowa? Coś mi się przez przypadek wcisło. Dobra, teraz wsypuję tej mączki. W sumie to powinnam łyżką, ale nie mam jak trzymać tego aparatu. Dobra. Także mąki takiej używam i jedziemy dalej. No i dodaję takiego kefiru, Mleczna Dolina, bo widzicie, zrobiła mi się taka papeńka. Taka papeńka mi się zrobiła. Muszę dolać kefiru, bo gdybym dolała mleczka, to placuszki wyszłyby, te racuchy wyszłyby twarde. Nie dałoby się ich jeść. Także trzeba dodać kefirku. Zaraz doleję. Ja bardzo, jeszcze wspomnę, że ja bardzo, bardzo naprawdę uwielbiam, patrzcie, teraz ochrypłam. <clears throat> Bardzo naprawdę uwielbiam e, pić kefir. Lubię sobie w ciągu dnia wypić e, szklankę albo nawet całą taką buteleczkę kefiru e, raz na dzień albo co drugi dzień, czy co trzeci. No zależy jak mnie najdzie. Naprawdę kefir jest bardzo zdrowy, bardzo polecam. Bardzo zdrowy jest kefir. Czy taki, czy inny, z obojętnie jakiej firmy, po prostu kefir jest bardzo zdrowy, naprawdę. Zabija wszystkie toksyny w organizmie, jest naprawdę bardzo dobry. Czy dla zwierząt, dla, dla psów, yy, czy dla ludzi. To jest naprawdę yy, bardzo fajny yy, produkt, który gorąco polecam. Także jeśli chcecie się jakoś, wiecie, pozbyć toksyn z organizmu, jakoś tak przeczyścić ten swój organizm w sensie takim, że wiecie, no nie chodzi mi tutaj o opróżnienie, tylko chodzi mi tutaj, mam tutaj na myśli to, żeby się Wiecie, tak po prostu yy, oczyścić organizm, o, w tym sensie, oczyścić organizm. To nie <laughs> właśnie tak niektórzy myślą, że owoce, że owocami oczyścicie ten organizm. Może tam poniekąd tak, oczyścicie ten organizm, ale właśnie kefir yy, jak najbardziej yy, w tym przypadku jest moim zdaniem najlepszy, bo mnie oczywiście też był kefir polecany przez lekarza, że jeśli chcę dojść właśnie do zdrowia, żeby mi się zregenerowało tam parę rzeczy u mnie w organizmie, już nieważne co, to właśnie kefir jest bardzo zdrowy. No.
Jej.
Już? Dobra, no i co? I teraz już mi taka papeńka wyszła, widzicie? Taka papeńka, widzicie, widzicie? <laughs> Że mi się język plącze. To chyba z głodu, bo już mi taka ślina leci. Wielka ślina mi leci. Także no, taka papeńka wyszła. Ja to teraz dobrze wymieszam i dodam jeszcze, e, dodam jeszcze jabłuszko starte, tak jak wspominałam wcześniej. Nie wiem, czy jedno, czy dwa. E, zobaczymy, jak to będzie. No i co? I potem co? Oczywiście potem patelnia. Potem na patelnię. <laughs> Z obydwu stron obsmażyć, rach, ciach, ciach i na talerz. I jemy. Jemy, jemy. Taka ala nasza kolacyjka.
A zgrubniemy.
Aż zgrubniemy, tak? <laughs> Aż zgrubniemy, właśnie. Chociaż nie wiem, czy tak zgrubniemy, bo na tej kwarantannie, szczerze mówiąc, ja teraz tak zaczęłam tańczyć, tak zaczęłam ćwiczyć, że ja nie wiem, czy my tak zgrubniemy, bo owszem, no je się chleb, który się piecze w domu, jakieś tam bułeczki, racuchy, naleśniczki i tak dalej. No, ale ja wiem, czy my tak zgrubniemy. Ostatnio tak często słucham muzyki, tak często się ruszam przy muzyce i tańczę, że ostatnio wczoraj się śmiałam, mówiłam do mojego syna, że słuchaj, wiesz co, my to chyba na tej kwarantannie, ale nie zgrubniemy, tylko schudniemy jeszcze, bo no bo jednak jakby nie było, człowiek nie wychodząc z tego, z domu, no to potrzebuje tego ruchu, prawda? Potrzebuje tego ruchu, potrzebuje się poruszać. Więc jedynym sposobem na to jest, yy, no co, no jakieś ćwiczenia, jakiś aerobik w domu, jakieś tańce, nie tańce, wygibasy. <laughs> To najlepiej właśnie, to najlepiej właśnie działa. Dobra, to teraz jabłuszko. No wyłącz. No i smażą się moje piękne, piękne, piękne racuszki, placuszki. Na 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 na. Na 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 na. I tak, moi kochani, prezentują się moje racuszki z jabłuszkiem. Tutaj są polane y, polewą czekoladową, tak jak widzicie, własnej roboty polewa czekoladowa.
Tak to wygląda. I uwierzcie mi, że naprawdę to będzie bardzo apetyczne. Oczywiście racuszki możemy jeszcze podawać z cukrem pudrem albo z miodem, polać je miodem. Na trzy sposoby. No i co? Ja już kończę ten filmik, bo muszę jak najszybciej zanieść moim chłopakom i mamie <laughs> naszą kolacyjkę, bo oni się już po prostu nie mogą doczekać. <laughs> No to pa, do następnego.